Nie ufam politykom.
Tak. Mamy u władzy w Polsce praktycznie przez całe ostatnie 20-22 lata tylko i wyłącznie socjalistów. PiS, który się mieni nam, prezentuje się nam jako partia konserwatywna, partia prawicowa i tak dalej, nie jest żadną ideową prawicą. I efekt jest taki, że jeśli wyjedziesz poza te właśnie miasta szczęśliwe, gdzie jest tych ofert w miarę dużo, gdzie jest w miarę dużo tego małego przemysłu, dla bardzo wielu ludzi, szczególnie młodych, jedyną alternatywą dzisiaj znowu jest wyjazd na zachód, mimo tego, że ten zachód ani już nie płaci tak dobrze, jak płacił dotąd, ani nie jest tam tak bezpiecznie, jak było przez całe 30 lat. Bezrobocie przekroczyło 5%. Ono dzisiaj ma te 5,6 według informacji za wrzesień. Dla porównania jest o 0,6% <clears throat> wyższe niż było rok do roku. Jest to wartość kolosalna, szczególnie jak sobie to przeliczymy na ilość ludzi. To jest prawie 870 tysięcy ludzi. Nasze koszty produkcji są tak dzisiaj wysokie, jeśli mówimy o Europie Wschodniej, a jeżeli mówimy o koszcie pracy w Polsce, to jest w ogóle ekstremum, że stajemy się mało konkurencyjni względem Bułgarów, względem Rumunów, względem importu z Chin.
Namzależy.pl. Merytoryczne źródło informacji.
Partnerzy kanału. Sklep Nam Zależy. Najlepsze biznesowe i gospodarcze książki dla dzieci. Nam zależy Biznes Event 2.0, czyli integracja dla przedsiębiorców i inwestorów. 23-24 października, Radziejowice pod Warszawą. Zapraszam.
Witam Państwa, Mikołaj Dowejko, Nam Zależy, program Panoptikon dzisiaj z Państwem i ze mną w studiu Radek Pogoda, komentator polityczny, konsultant biznesowy. Witam Cię serdecznie.
Czołem, witaj. Dzień dobry.
Na początek oczywiście szybkie strzały, więc myślę, że przechodzimy od razu do sedna. Tusk i bezrobocie, skądś to znam?
Znamy.
Unia Europejska ma beznadziejną pozycję negocjacyjną.
Absolutnie tak.
Polski rząd gnębi przedsiębiorców.
Zawsze.
Polski rząd gnębi pracowników.
Zależy.
Prawica nie jest gotowa na władzę.
Tak.
W polityce nadchodzi zmiana pokoleniowa.
Nie.
Nie ufam politykom.
Tak.
Zaczynamy od pierwszego tematu, bezrobocie.
To zależy chyba było pomidorem tak naprawdę.
No tak, ale to już uznałem to tak, że tak powiem, na zasadzie awansu tutaj, ale dobrze, myślę, że z tych tematów będziemy, szanowni Państwo, po kolei
Mhm. Dokładnie.
je tutaj tłumaczyć, bo no, ostatnie dane wykazały, że bezrobocie rzeczywiście rośnie. Już przebiło te 5%.
Tak.
No i teraz pytanie, czy to jest wszystko tak, że to jest, nie wiem, taka złośliwość rzeczy niezależnych od rządu za każdym razem i po prostu teraz akurat jak przyszedł Donald Tusk do władzy, no to teraz mam taką sytuację, czy może jest to po prostu pokłosie polityki rządu, że to bezrobocie rośnie, a w niektórych częściach Polski, no oczywiście jest to bezrobocie jeszcze wyższe, więc tu już mówimy o takim poważnym problemie, a przecież do Polski przyjeżdża co roku wielu migrantów i myślę, że duża część z nich no, nie ma problemu ze znalezieniem pracy.
Mhm.
Więc jak to generalnie funkcjonuje teraz rynek pracy w Polsce?
Rynek pracy w Polsce od lat jest już przetrącony.
Bo cały czas, i to nie jest tylko problem Tuska, to jest problem też oczywiście Morawieckiego, który przez 6 lat był premierem, wcześniej całe rządy pani Szydło też nie różniły się niczym pod tym względem. Mamy władzy w Polsce praktycznie przez całe ostatnie 20-22 lata tylko i wyłącznie socjalistów. PiS, który się mieni nam, prezentuje się nam jako partia konserwatywna, partia prawicowa i tak dalej, nie jest żadną ideową prawicą, nie jest żadną prawicą, jeśli chodzi o podejście do ekonomii. No, tobie tego mówić nie trzeba, państwu chyba też, ale warto to powtarzać do znudzenia, żeby może nasi rodzice zrozumieli i ci ludzie, którzy nas otaczają. To są twardzi socjaliści. Jak patrzy się na perspektywę bezrobocia z punktu widzenia Warszawy, Wrocławia, Krakowa, sprawa jest w miarę sensowna. Jak patrzy się z punktu widzenia tych miast, miasteczek mniejszych, przy których mamy strefy przemysłowe, przy których mamy trochę tego naszego i polskiego, i zagranicznego przemysłu, sprawa też nie wygląda źle, ale wystarczy pojechać w regiony, w których nie ma tego przemysłu lokalnego i zaczyna się dramat. Dramat polegający na tym, że dzisiaj mamy pokasowane od lat 90. połączenia kolejowe, połączenia PKS-owe, czyli tych małych busików i tak dalej. Nie we wszystkich miejscach są na tyle duże potoki ludzi, żeby pojawiały się prywatne firmy, które są w stanie ludzi do roboty dowozić. I efekt jest taki, że jeśli wyjedziesz poza te właśnie miasta szczęśliwe, gdzie jest tych ofert w miarę dużo, gdzie jest w miarę dużo tego małego przemysłu, dla bardzo wielu ludzi, szczególnie młodych, jedyną alternatywą dzisiaj znowu jest wyjazd na zachód, mimo tego, że ten zachód ani już nie płaci tak dobrze, jak płacił dotąd, ani nie jest tam tak bezpiecznie, jak było przez całe 30 lat. Problem bezrobocia był budowany na wielu poziomach, bo z jednej strony oczywiście jest to kwestia przyciskania przedsiębiorców, no i tu głównym winowajcą oczywiście jest Morawiecki ze swoim Polskim Ładem. To, co się wydarzyło w kwestii podnoszenia kosztów prowadzenia działalności, kosztów prowadzenia firmy, która zatrudnia pracowników, to jest w ogóle kosmos. Oczywiście ktoś nam powie, ależ przecież to tylko 9% podwyżki, że nie możesz czegoś odliczyć, że to są pierdoły. Tylko to nie są pierdoły, to są takie drobne elementy, tak jak te słomki w przysłowiu, których wystarczająco duża ilość złamała grzbiet wielbłąda. Tutaj kwestia związana z Polskim Ładem, brakiem możliwości rozliczenia składki zdrowotnej, później stałe podnoszenie pensji minimalnej i tak dalej, i tak dalej. To są wszystkie elementy, które sprawiają, że zatrudnianie dzisiaj w sposób legalny na pełny etat ludzi, którzy nie mają dużego doświadczenia, którzy nie potrafią wyprodukować wystarczająco dużej wartości w zamian za tą pensję, którą dostają, staje się po prostu dla wielu firm nie tylko nieopłacalne, co staje się niemożliwe. Jeżeli do tego dołożysz jeszcze kwestie związane z podnoszącymi się kosztami energii i tymi wszystkimi rzeczami, które oprócz Polskiego Ładu wiążą się z Ładem Zielonym, nagle okazuje się, że my dzisiaj mamy poważny problem. Żebyśmy mieli świadomość, no mówisz, że bezrobocie przekroczyło 5%. Ono dzisiaj ma te 5,6 według informacji za wrzesień. Dla porównania jest o 0,6% <clears throat> wyższe niż było rok do roku. Jest to wartość kolosalna, szczególnie jak sobie to przeliczymy na ilość ludzi. To jest prawie 870 tysięcy ludzi, którzy są na rynku pracy i nie mogą tej pracy znaleźć. I to jest cały rynek. Natomiast jest jeszcze, Mikołaj, druga strona medalu. Bezrobocie wśród młodych.
Bo jak popatrzysz na informacje, to jest dużo wyższe, bo mamy w tym momencie, ono wzrosło rok do roku o prawie 30%, tam 27 z ogonkiem, nie pamiętam, 27,4 czy 27,6, to sprawdźcie Państwo, żeby nie było, że pogoda się rozjeżdża z danymi, ale ono dzisiaj wynosi ponad 13%.
I to jest problem, bo to jest wyższe bezrobocie od tego.
13% ludzi, którzy są absolutnie w najlepszym wieku do robienia kariery, do tego, żeby budować tę swoją bazę na przyszłość, żeby wchodzić w świat zarabiania pieniędzy, uczyć się tego, co z tymi pieniędzmi zrobić. Przecież to jest 13,5% sektora, który ma najmniej związków z krajem. To są najczęściej ludzie, którzy mają przynajmniej jeden obcy język, przynajmniej ten angielski. Ludzie, którzy mają bardzo często umiejętności w tej epoce elektronicznej wykreowane, więc dla nich obsługa komputera, kwestia użytkowania internetu, narzędzi internetowych i tak dalej, to jest coś, co w ogóle nie stanowi pytania.
Ale wiesz, Radek, to...
I to są ludzie, których nikt dzisiaj nie jest w stanie zatrudnić, bo oni nie wypracują wartości.
No właśnie i teraz chciałem też z własnego doświadczenia, bo ja jestem właśnie w tym wieku, mogę się Państwu przyznać bez bicia, że aktualnie mam 23 lata, jeszcze no w tym roku już 24, trochę czasu minęło, ale przyjechałem do Warszawy kilka lat temu studiować, żyć.
Mhm.
Mam wielu znajomych, którzy również w tym mieście przyjechali, by studiować i żyć. I oczywiście są różne historie, aczkolwiek myślę, że bardzo to widać, że jeszcze kilka lat temu sytuacja na takim rynku pracy dla młodych była taka, a słuchaj, w sumie jak będzie mi się chciało albo będę miał czas, to pójdę sobie do pracy, bo jest tyle ofert takiej pracy, że wiesz, no gdzieś na szatni popracuję albo coś, ekstra grosz wpadnie, ja będę miał lepsze życie na studiach, też będzie za co pójść, nie wiem, na drinka, no i okej, fajnie.
Mhm. Ofert, tak.
Dzisiaj to już tak nie wygląda, to po pierwsze, a po drugie, jeszcze żeby młodzi zrobili karierę, to często w wielu sektorach, na przykład sektor prawniczy, muszą mieć jeszcze własny kapitał, muszą się wykazać wiedzą, tak, na aplikację, potem za aplikację muszą płacić. Oczywiście studia w Polsce są darmowe, więc to jeszcze jest inna sytuacja, jak się na nie dostanie, ale widać, że wcale to nie jest tak, że teraz w dużych miastach młodym się zaczęło tak nagle powodzić, ale myślę, że wiele osób mogło pomyśleć wtedy, a to wrócą do swoich małych, średnich miast. No nie do końca, bo tam jest jeszcze gorzej.
Nie do końca. Znowu, jakby my cały czas patrzymy na tą Polskę czarno-biało, że są te wielkie miasta, powiedzmy ta największa piątka, szóstka, siódemka miast polskich, które brylują w wszelkich rankingach, a potem jest czarna dziura. Nie jest czarna dziura. Nawet miejscowości, z których się często śmiejemy, typu Pcim, typu jakieś Biłgoraje i tak dalej, to są miejscowości, w których jest, czy było bardzo dużo małych, średnich polskich firm. Ja sam wiem, bo pracuję przecież z małym, średnim polskim biznesem z wyboru od 30 lat i w miejscowościach takich właśnie kilkunastotysięcznych przez całe lata było od groma i trochę miejsc dlatego, żeby tego właśnie młodego człowieka tam zaczepić do roboty. Bo to były firmy, które bardzo często prowadzone były przez właścicieli, przez firmy, jako firmy rodzinne od lat 90. czy od wczesnych lat 2000, w których brakowało kogoś, kto będzie biegle obsługiwał komputer, kto będzie miał ten angielski, kto będzie mógł pojechać na targi, zakręcić się wokół eksportu i tak dalej.
I mieliśmy zachowaną przez, no było, nie było, 15 lat ponad, taką fajną równowagę, że ci, którzy chcieli wyjechać z Polski w tym roku 2004, 2006, 2007 i tak dalej, wyjechali, natomiast masa ludzi w Polsce została. I to ona budowała potęgi tych małych, średnich polskich rodzinnych firm. Dzisiaj tych firm nie stać na to, żeby zatrudniać 4 dziewczyny w dziale eksportu, bo ze względu na koszty produkcji, mimo tego, że ci ludzie próbują podnosić ceny swoich produktów tak wysoko, jak się da, nie są w stanie zarobić na te osoby. Bo nasze koszty produkcji są tak dzisiaj wysokie, jeśli mówimy o Europie Wschodniej, a jeżeli mówimy o koszcie pracy w Polsce, to jest w ogóle ekstremum, że stajemy się mało konkurencyjni względem Bułgarów, względem Rumunów, względem importu z Chin, a nawet względem niektórych firm, które funkcjonują w rękach na przykład tureckich, czy w rękach najróżniejszych innych nacji na terenie Niemiec czy Francji. Głównie Francja tutaj wchodzi w grę. Mamy więc do czynienia z sytuacją, że ten polski pracownik jest ściskany z obu stron. Ludzie, którzy dzisiaj nie mają dużych kompetencji, będą cisnęli się w stronę Warszawy, będą cisnęli się w stronę Poznania, Krakowa i tak dalej, bo tutaj jakąś robotę zawsze znajdą, ale my dochodzimy do modelu, który jest parszywy, bo ludzi, którzy mają potencjał do tego, żeby robić tą karierę, żeby budować potęgi małych rodzinnych firm, średnich firm i tak dalej, oni będą zmuszeni za chwilę wziąć robotę w magazynie, będą pracowali po nocach, na chłodniach, na mroźniach, żeby po prostu zarobić na życie. I to jest parszywy układ, natomiast no, cała gospodarka, wiemy doskonale, polska gospodarka jest kolosalnie wpięta w gospodarkę niemiecką, Niemcy leżą na plecach. Niemiecka gospodarka jest w tej chwili w kryzysie absolutnie kolosalnym i tego my nie widzimy, no bo mamy w Polsce nadal sporo mediów, które są kontrolowane przez kapitał niemiecki, ogromna ilość NGO-sów, ogromna ilość fundacji od Adenauera zaczynając tu po sąsiedzku z Sapieżyńskiej przez fundusze najróżniejsze idące tym właśnie kanałem propagandy nieoficjalnej, utrzymują cały czas ten wizerunek Niemiec jako dobrego rynku pracy, bo Niemcy są w tak samo dużym kryzysie jak nasi i zaczyna się powrót do tego, co znamy z lat 90. Nie stać dzisiaj nawet niemieckich firm na zatrudnianie ludzi na legalu, nazwijmy to, i znowu zaczynają się pojawiać propozycje, przyjedź do mnie nie na szparagi, tylko przyjedź do mnie pracować całorocznie w firemce małej, średniej i tak dalej na prowincji Niemiec, zapłacę ci 1/3 oficjalnie, resztę pod stołem i tak dalej. Cała Europa dzisiaj zdycha pod ciężarem tego, co zrobili z nami lobbyści i politycy z Brukseli i z Berlina. Zielony Ład zarżnął Europę dokumentnie, rynek pracy w Niemczech, rynek pracy w Polsce połączony z nim <clears throat> na śmierć i życie jest tego absolutnym, absolutnym świadectwem.
A wiesz, co jest najgorsze w tej całej sytuacji, tej słabej sytuacji gospodarczej, to jest to, że w obliczu tego wszystkiego, co się dzieje i widzimy to, że my stajemy się teraz skansenem świata, nie tylko jako Polska, jako Europa. Berlin i Bruksela ciągle grają szefa.
Wiesz co?
I stąd było to pytanie o tę pozycję negocjacyjną, bo przecież Mercosur, umowa z USA, tak?
Ale to poczekaj, bo użyłeś brzydkiego słowa. Nie powiedziałeś nic takiego, co by wymagało wypikania, ale użyłeś brzydkiego słowa, bo mówisz, że Europa staje się skansenem. Europa się niczym nie staje. Europa jest robiona skansenem. To nie są przypadkowe działania, to nie jest wpływ jakichś czynników, diabli wiedzą skąd się biorących, jakiejś koniunktury światowej, Marsjanie nas najechali, odcięto nam dostęp surowców z Księżyca. Nie, Europa jest dzisiaj mordowana, fizycznie mordowana od lat przez ludzi, którzy łączą w sobie no, absolutnie dwa złe trendy. Czy to są ludzie z jednej strony ideowi, którzy głęboko wierzą w swoje pomysły, dwa, są ludźmi absolutnie bez odpowiedzialności za swoje czyny, bo dotyczy to zarówno polityków na poziomie Komisji Europejskiej, na których nie ma żadnego paragrafu, co pięknie pokazała pani von der Leyen, postawiona w stan oskarżenia przy okazji z tych swoich zakupów szczypawek, tych co się tutaj w ramionko przyjmowało Dawidowych. Powiedział otwarcie, nie ma w dokumentach założycielskich Unii Europejskiej żadnej sankcji, żadnej odpowiedzialności. Nie możecie mi nic zrobić, bo jako szefowa Komisji Europejskiej ja jestem poza prawem. To jest jedna rzecz. Druga rzecz to są ludzie, którzy są obsiedzeni dookoła przez lobbystów amerykańskich, przez lobbystów z tych ponadnarodowych koncernów. I to, co zacząłeś mówić w tej chwili, próbuję płynnie przejść. Mamy osoby, które wiedzą, że Europa idzie w tej chwili na dno, przez ich decyzję tam kierowana, ale są to ludzie, którzy nadal mają za plecami ciśnienie od lobbystów, bo wzięli pieniądze za pewne działania, mimo tego, że wszyscy wiedzą, że Zielony Ład, że odejście od tych tradycyjnych źródeł energii jest zabójcze dla kontynentu, to ci ludzie nie zmieniają kursu. I idąc płynnym ruchem do pozycji negocjacyjnej, no, masz ludzi, którzy wzięli pieniądze, którzy przez całe lata swoje pełne swoje kariery budowali w oparciu na przykład o NGOsy finansowane z Ameryki, finansowane z Chin, finansowane z Rosji, czy finansowane z funduszy koncernów ponadnarodowych. Jak oni mogą negocjować z ludźmi, którzy ich tam od dołu za tą miętkę trzymają? Przecież jedna niewłaściwa odpowiedź pani von der Leyen, jedna niewłaściwa odpowiedź innych polityków z tej górnej półki berlińskiej czy z półki brukselskiej oznacza wypłynięcie jakichś danych sprzed 5, 10, 15 lat. Tu nie ma żadnej pozycji negocjacyjnej. Chyba że patrzymy szerzej na pozycję Europy jako takiej, no to wtedy jest jeszcze śmieszniej, ale śmieszniej w tym znaczeniu to jest jeszcze bardziej żałosne, bo jest to kraj, który nie ma, czy tam kontynent, który nie chce korzystać z własnych zasobów, który nie ma zasobów pozwalających mu przetrwać choćby jedną zimę, którego eksport był w 100% uzależniony od rosyjskiej rury, czy no przesadzam, ale powiedzmy w 70-80% przewagę konkurencyjne uzależniony od rosyjskiej rury, który w tej chwili jest przyciśnięty kolosalnymi kosztami migracji, bo przecież jedyne, co sprawia, że Niemcy, Francja, Wielka Brytania jeszcze nie mają wojny domowej, to jest to, że płaci się tym milionom migrantów, którzy tam zostali przesiedleni, bo to nie było żadne wpuszczenie, to było przesiedlenie ogromnej masy ludzi. Jak negocjować w sytuacji, kiedy twój dom jest na krawędzi wojny, nie masz czym płacić za swoje rachunki?
To jest bez szans.
To tak na koniec pytanie o to, co...
To wiesz co, przepraszam, bo chcesz zamykać, a ja bym nie chciał, żeby to zabrzmiało brutalnie. Polska nie musi w tym grajdole umierać. My jesteśmy w stanie, tu bardzo ładnie ostatnio z panią Anną Bryłką, zresztą pozdrawiamy, bo to fajna rozmowa, próbowałeś się dopytać o tą kwestię wyjścia z Unii i tak dalej, i tak dalej. Dla mnie kwestia tego polexitu czy wipierpolu, bo to zależy, które jakby rozwiązanie wybieramy, to nie jest już kwestia dyskusji akademickiej. To jest coś, co należy zacząć robić. Ja nie mówię, że mamy dzisiaj wyjść z Unii Europejskiej, bo po pierwsze to nie jest takie proste. Po drugie, bardzo mało kto nie siedzi w gospodarce, tak jak siedzę ja na poziomie tych małych firm, na poziomie średnich firm, ale też na poziomie relacji, które mamy na przykład z Niemcami, mało kto dzisiaj w polskiej polityce w ogóle zdaje sobie sprawę z tego, jak potężnie Polska uzależniona jest od Unii Europejskiej gospodarczo. Jak wiele produkcji, która dzisiaj w Polsce powstaje, czyli daje nam zarabiać, jest tylko i wyłącznie wpięta w firmy zachodnio-niemieckie, czy w ogóle firmy niemieckie, firmy zachodniej Europy. To nie chodzi o to, żebyśmy dzisiaj wstawali od stołu i rzucali Unię w diabły, ale żebyśmy my jako Polacy mieli pozycję negocjacyjną. Nie jest to w żaden sposób związane z tym, jaką pozycję negocjacyjną ma von der Leyen, Merz czy Macron w relacjach światowych. Polska może grać swoją piłkę, bo my mamy swoje zasoby, my jeszcze mamy swoją energetykę, my jeszcze mamy ogromny rynek pracy, ludzi, którzy są cenieni po całym świecie. Pogadasz z ludźmi z Brazylii, pogadasz z ludźmi z Filipin, pogadasz z ludźmi z Wietnamu, z Korei i tak dalej. Wszędzie jest informacja jasna, że każdy projekt, który robiony był z polskimi firmami, był bardzo wysoko oceniany przez pryzmat naszych ludzi. Więc to, że Europa jest zabijana regularnie, jest mordowana przez biurokrację brukselską, biurokrację berlińską, nie oznacza, że Polska musi być w tej sytuacji. Słowacja, Węgry pokazują, że można. Za chwilę Babisz w Czechach pokaże, że można inaczej negocjować. My jesteśmy jedynym krajem, który nie potrafi zrzucić z pleców Tuska, Morawieckiego, Kaczyńskiego, starych dziadów, którzy z myśleniem jeszcze z poprzedniej epoki trzymają nas za wszaszt, nie pozwalają nam się rozwinąć. Przerażająca wizja, ale to jest do zmiany.
To tak przed ostatnim pytaniem, jak będziemy grali swoją piłkę, to mam nadzieję, że to będzie gegenpress i offensive, a nie tylko kontratak.
Tak.
I to ewentualnie jak się uda. Było pytanie o prawicę. No to właśnie, jest ta odpowiedź, że może pojawią się partie prawicowe, czy że już są. I ty konsekwentnie twierdzisz, że nie są gotowe na władzę. Szczerze powiedziawszy, biorąc pod uwagę, że gdyby były na przykład dzisiaj przyspieszone wybory, to uważam, że prawica jest w takiej sytuacji, że no bardzo byłoby jej ciężko coś ugrać.
Nie miałaby kim obsadzić głównych urzędów, gdyby nawet wygrali jednoznacznie.
Tak, bo to jest kwestia ławki i to jest też kwestia tego, jak oni mogą prowadzić kampanię.
Tak.
Więc tak na koniec, jak ty oceniasz tą odpowiedź, która się też tworzy w całej Europie, prawda? Bo to nie tylko w Polsce tworzą się tego typu ruchy.
Znaczy ruchy prawicowe nazywane są bardzo często niesłusznie prawicowymi, bo jak popatrzymy sobie tak, no, z takim klasycznym układem prawica, lewica, interesy robotnika, interesy kapitału i tak dalej, to wszystko dzisiaj jest kompletnie przemieszane.
Natomiast no, nie czarujmy się, dzisiaj w Polsce tą powiedzmy prawicą jest bezdyskusyjnie ruch Brauna, dyskusyjnie reszta Konfederacji, tu pewnie widać duże różnice między partią Mentzena a partią Bosaka, ale są to nadal ludzie, którzy są nadzieją na to, że będą chcieli coś zmienić, bo oni jako jedyni nie boją się mówić o pewnych rzeczach. No mówię, pani Bryłka, Ewka Zajączkowska, Bosak, Mentzen, parę osób, dosłownie wyjątkowe parę osób z każdej z tych partii, którą ci dwaj liderzy prowadzą, to są ludzie, którzy pokazują i mówią otwarcie o pewnych rzeczach, które Polskę blokują, które Polskę trzymają w miejscu. I to jest początek. Sam wiesz, każdy, kto był u lekarza kiedykolwiek w życiu, wie doskonale, że właściwa diagnoza to jest początek leczenia. Nie da się leczyć problemu, którego nie mamy zdiagnozowanego. Oni diagnozują właściwie. To, czy podają właściwe odpowiedzi, czy te odpowiedzi zaczynają być na przykład, tak jak w kwestii choćby Mentzena, coraz bardziej koniunkturalne, coraz bliżej tego, żeby być tym dużym partnerem dla dużych partnerów i dosiadać się do stolika, zamiast go wywracać, to jest kwestia na osobną rozmowę. Ale bez ludzi myślących i mówiących tego typu rzeczy na poziomie politycznym nie da się dokonać zmiany. Więc ja widzę ogromną wartość w tym, że ci ludzie są w polityce. Natomiast liczyliśmy ostatnio w zeszłym tygodniu w czasie spotkania z widzami w Olsztynie razem z Marcinem Palade, którego też pozdrawiam serdecznie. Liczyliśmy ostatnio, ile potrzeba jest osób, żeby obsadzić tylko i wyłącznie poziom tak zwanej Warszawki plus poziom województw, jeżeli mówimy o kwestii przejęcia instytucji centralnych, czyli tych wszystkich tematów ministerialnych, minister, wiceministrowie, kluczowe stanowiska, plus poziom wojewódzki. Bez dotykania samorządów, bez dotykania czegokolwiek, co w tym ogromnym gmachu władzy jest do przejęcia. Marcinowi z kalkulacji wyszło około 21 tysięcy ludzi. 21 tysięcy ludzi sprawdzonych, z potwierdzoną przeszłością, bez haków, bez syfiastych, za przeproszeniem, sprawek za pazurami, jest potrzebnych, gdyby, nie wiem, piorun kulisty wymiótł całą konkurencję polityczną i gdyby w wyborach przyspieszonych czy w wyborach w regularnym terminie takie partie mogły przejąć władzę. Znasz 21 tysięcy osób, które nie są dzisiaj...
Myślę, że na pewno nie ma takiej liczby.
Nie ma zaplecza.
Nawet myślę, że jakby wszystkich członków partii różnych policzyć, to byłoby ciężko. Ale tutaj jest, myślę, na koniec taki apel, że zawsze po pierwsze można zmienić liczbę ludzi zaangażowanych i to też jest apel do widzów, którzy oglądają to w bardzo dużych liczbach, tak?
Mhm. Znaczy,
Bo po 100 tysięcy ponad.
to ja się bardzo cieszę, że te nasze rozmowy mają sens, natomiast ja mam dla Państwa złą informację. Na końcu każdej z takich rozmów na temat tego, że trzeba takiej i takiej ilości ludzi, żeby coś zmienić, jest to, co ja zawsze pokazuję, że jeśli pokazujecie na Dowejkę, a pokazujecie na Dowejkę czy na Pogodę, że on ma coś zmienić, to nie zapomnijcie, że trzy palce pokazują na Was. I to jest to coś, co ja nazywam syndromem CRD, Że w Polsce nic się nie zmieni, dopóki my nie zaczniemy działać według metody CRD. CRD, czyli czas ruszyć dupę. Po prostu zapraszam Państwa do polityki. Zapraszam Państwa na poziom samorządowy, na poziom spotkań partyjnych. Zobaczcie, ile warci są ludzie, którzy są liderami Nowej Nadziei, liderami Ruchu Narodowego, liderami Korony Brauna, czy liderami nawet jakichś jeszcze ostatnich Mohikan, którzy są sensowni nawet w PSL-u, w PiSie, czy sierot po Hołowni, sierot po PJJ-cie, bo to są ludzie, którzy chcą dobra dla Polski, tylko zostali wciągnięci w partie, które ich albo oszukały, albo oni byli niezbyt uważni, czytając między wierszami, jakie są prawdziwe przesłanki. Bez tych 20 paru tysięcy nowych ludzi w polityce, ludzi, na których nie mają haków, liderzy partyjni, partyjni baronowie, nic się nie zmieni. A ja jestem przekonany, że ludzie, którzy już dzisiaj w polityce są, w tej chwili działają w trybie po nas choćby i potop. Ile da się wydrzeć, ile da się urwać, ile da się zachować dla siebie, niestety zachować poza Polską najczęściej. To jest to, co jest ich jedynym napędem, co jest ich jedynym pędem do władzy. My w ten sposób to Polski nie odbudujemy. Tu jest potrzebna kompleksowa wymiana ludzi.
Tutaj stawiamy trzy kropki. Jeszcze w tym tygodniu Radek Pogoda na kanale, także obserwujcie Państwo. Bardzo serdecznie dziękujemy. Oczywiście zachęcamy do komentowania, bo Wasz głos ma znaczenie, do polubienia, do subskrypcji. Jeszcze raz kłaniam się nisko i dziękuję naszemu gościowi, którym był Radek Pogoda.
Dzięki serdeczne, do widzenia.